Wszyscy doskonale wiemy, jak trudne jest utrzymanie zapału na dłuższą metę, zwłaszcza gdy nasza codzienność jest pełna wyzwań i przeszkód. Istnieje jednak sposób, aby zrozumieć, jak naprawdę działa nasza motywacja i nauczyć się z niej korzystać w sposób, który pomoże Wam osiągać cele niezależnie od Waszych chwilowych wahań nastroju. Cały materiał podzieliłem na 8 części, w których opowiem Wam, czym tak naprawdę jest motywacja, jak dążyć do naszych celów niezależnie od niej oraz jaką rolę w tym wszystkim odgrywa dopamina. Zanim przejdziemy do dalszych rozważań, musimy lepiej zrozumieć, czym w ogóle jest motywacja. To nie tylko tak, jak przeczytamy w słowniku chęć działania, ale to niesamowicie skomplikowany proces, który rządzi naszym zachowaniem i decyzjami. Motywacja jest ściśle powiązana z dopaminą, neuroprzekaźnikiem, który odgrywa kluczową rolę w naszym systemie nagrody. Dopamina działa jak wewnętrzny wzmacniacz, napędzając nas do działania, gdy widzimy możliwość osiągnięcia czegoś wartościowego. Na przykład wyobraźcie sobie, że wspinacie się pod wysoką górę. Po godzinach wyczerpującego marszu czujecie, że nie macie już sił, by zrobić kolejny krok i ogólnie czujecie się, jakbyście mieli zaraz umrzeć. Ale nagle dostrzegacie na szczycie góry schronisko. Poziom dopaminy gwałtownie wtedy wzrasta. Ten zastrzyk energii pozwala wam nagle, nie wiadomo skąd, zebrać siły i bez wahania ruszyć naprzód, mimo że jeszcze przed chwilą czuliście się na skraju wyczerpania. To właśnie dopamina sprawia, że w obliczu nagrody nasz organizm potrafi wytworzyć niespodziewane pokłady energii. To właśnie pokazuje, dlaczego motywacja jest tak subiektywnym odczuciem. Różne rzeczy mogą nas motywować w różny sposób, w zależności od kontekstu i tego, co w danej chwili nasz mózg utożsamia z nagrodą. Motywację możemy ogólnie podzielić na dwa rodzaje. Pierwszy typ motywacji to ten, który większość z nas dobrze zna. W tym przypadku istnieje jasny cel, do którego chcemy dotrzeć, ale na drodze pojawiają się przeszkody. Motywacja jest wtedy siłą, która popycha nas do pokonywania tych przeszkód i zbliżania się do naszego celu. To właśnie dzięki niej, mimo trudności, znajdujemy w sobie energię, by iść naprzód. Jednak ten rodzaj motywacji ma poważną wadę. Jest zależny od naszych chwilowych odczuć. Jeśli tracimy motywację, nie jesteśmy w stanie działać, a przeszkody stają się nie do pokonania. W rezultacie nasze dążenia mogą zakończyć się niepowodzeniem. Natomiast drugi typ motywacji, do którego powinniśmy dążyć, jest zupełnie inny. To stan, w którym nasze dążenie do celu nie zależy od chwilowych odczuć motywacji. W tym przypadku działamy niezależnie od tego, czy czujemy się zmotywowani, czy nie. Oznacza to, że pokonywanie przeszkód staje się automatyczne, wręcz nawykowe. To właśnie ten rodzaj motywacji pozwala nam na konsekwentne i skuteczne działanie bez względu na to, jak się czujemy. Czyli pierwszy typ motywacji, który jest powszechnie rozumiany jako siła do pokonywania przeszkód, jest niestety zawodny. Jeśli polegamy wyłącznie na nim, istnieje ogromne ryzyko, że w momentach jej braku nie będziemy w stanie działać. Jestem pewny, że większość z Was doskonale zna to uczucie. Mieliście zaplanowany na dany dzień trening albo mieliście się nauczyć czegoś konkretnego, ale budzicie się i nie czujecie się zbyt dobrze. W skrócie, absolutnie nie macie ochoty ani energii na wykonywanie tego zadania i w efekcie po prostu odpuszczacie. Dlatego właśnie powinniśmy dążyć do tego drugiego rodzaju motywacji, w którym nasze działania są niezależne od chwilowego przypływu energii czy entuzjazmu. Motywacja odgrywa kluczową rolę w naszym życiu, ponieważ to właśnie ona napędza nas do działania i pomaga nam osiągać cele. Bez motywacji nasze ambicje pozostają jedynie marzeniami, a postęp staje się niemożliwy. Motywacja jest tym, co pozwala nam wstać rano z łóżka, realizować codzienne zadania, a także podejmować wyzwania, które prowadzą nas do osiągnięcia większych życiowych celów. Jednak brak motywacji może mieć równie potężny, choć negatywny wpływ. Kiedy jej brakuje, możemy czuć się zniechęceni, a nawet apatyczni i niezdolni do podjęcia jakiejkolwiek akcji. Cele, które kiedyś wydawały nam się osiągalne, nagle stają się nierealne, a nasze codzienne życie staje się walką z własnym brakiem chęci do działania. Dlatego właśnie motywacja jest tak ważna. To ona stanowi fundament, na którym budujemy nasze działania i decyzje. Jednak jak omówiliśmy wcześniej, poleganie wyłącznie na chwilowej motywacji może być ryzykowne. Dlatego tak istotne jest zrozumienie, jak możemy utrzymać motywację na dłuższą metę lub działać skutecznie nawet w jej chwilowym braku. Musimy więc odpowiedzieć na pytanie, skąd w ogóle bierze się motywacja. Może mieć ona swoje źródła zarówno wewnątrz nas, jak i w czynnikach zewnętrznych. Rozpoznanie tych źródeł pomoże nam lepiej kontrolować nasze działania i świadomie wpływać na to, co nas napędza. Żebyście lepiej zrozumieli, czynnikami wewnętrznymi są na przykład pasje i zainteresowania. Kiedy robimy coś, co naprawdę nas interesuje, motywacja pojawia się naturalnie. Nie musimy się przecież zmuszać, aby poświęcać czas na coś, co nas fascynuje. Wręcz przeciwnie, to nasze zainteresowania popychają nas do działania. Natomiast jeśli chodzi o czynniki zewnętrzne, to pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to rzeczy materialne. Mam tu na myśli pieniądze, ale także presja innych ludzi, przyjaciół, rodziny czy jakichś ogólnie przyjętych norm społecznych. Chcemy spełniać ich oczekiwania, aby zyskać akceptację lub uniknąć negatywnych konsekwencji, co staje się dodatkowym bodźcem do działania. A my chcemy przecież uniezależnić nasze dążenie do obranego celu od tych źródeł motywacji. Z pomocą przychodzą nam nawyki. To automatyczne zachowania, które pomagają nam działać niezależnie od chwilowych spadków motywacji. Im więcej pozytywnych nawyków zbudujecie, tym łatwiej będzie Wam działać nawet w chwilach, gdy motywacja jest niska. Jak zatem je skutecznie zbudować? Proces ten opiera się na powtarzalności i pozytywnym wzmocnieniu. Na początku ustalcie prostą, wykonalną rutynę, która stanie się Waszym codziennym nawykiem. Na przykład, jeśli chcecie zacząć regularnie ćwiczyć, zacznijmy od krótkiej, 15-minutowej sesji każdego dnia. Ważne jest, abyście nagradzali się za każdy mały sukces. Tutaj ponownie wraca rola dopaminy. Kiedy wykonujemy zadanie i odczuwamy satysfakcję, poziom dopaminy wzrasta, co wzmacnia naszą chęć do powtarzania tej czynności. I teraz słuchajcie mnie uważnie.
Naszym najważniejszym celem jest powiązanie dopaminy z nawykami, które chcecie zbudować. Musicie skojarzyć ten wystrzał dopaminy z nagrody, z konkretnymi zachowaniami, które doprowadziły Was do tej nagrody, na przykład regularnymi ćwiczeniami czy nauką. Dopamina zacznie wtedy działać na Waszą korzyść, czyli po prostu odczuwając przypływ pozytywnej energii, intensywnie myślcie o całym procesie, przez który przeszliście i wmawiajcie sobie, że ta dopamina nie pochodzi z nagrody, ale właśnie z tego procesu. Większość z nas funkcjonuje w następującej kolejności. Najpierw pojawia się odczucie motywacji, które prowadzi do określonych myśli, a następnie działania. To naturalny proces, który pomaga nam podejmować inicjatywę i realizować cele. Jednak co zrobić, gdy odczuwamy brak motywacji? Okazuje się, że możemy odwrócić tę kolejność. Zamiast czekać na motywację, aby zacząć działać, możemy zacząć od działania, co może następnie prowadzić do wzrostu motywacji. To podejście będzie dla Was szczególnie przydatne w chwilach, gdy Wasza motywacja jest niska lub gdy macie trudności z rozpoczęciem jakiegokolwiek działania. Najlepiej zobrazuję Wam to przykładem. Wyobraźcie sobie, że chcecie zacząć regularnie ćwiczyć, ale czujecie się zmęczeni i pozbawieni energii. Tradycyjnie mogłoby to wyglądać tak, że czekacie na to, aż poczujecie się zmotywowani do treningu, co tak naprawdę może nigdy nie nadejść, bo zawsze znajdziecie jakąś wymówkę. Zamiast tego możecie zastosować strategię odwrotną. Nawet jeśli nie macie ochoty, zacznijcie na przykład od założenia sportowego stroju i wykonania kilku prostych ćwiczeń. Często sama decyzja o rozpoczęciu, nawet w minimalnym zakresie, powoduje, że wasze ciało i umysł zaczynają dostrzegać korzyści płynące z aktywności. Nawet krótki trening może sprawić, że poczujecie się lepiej, a wzrost dopaminy związany z uczuciem osiągania założonego celu zwiększy waszą motywację do kontynuowania ćwiczeń. Tylko pamiętajcie, żeby tak jak wam mówiłem, utożsamić ten przypływ euforii z samym treningiem, a nie z uczuciem po jego wykonaniu. Możecie zapytać, dlaczego w ogóle to działa? Kiedy zaczynacie działać mimo braku motywacji, automatycznie wprowadzacie swoje ciało i umysł w tryb działania. Efekt wywołany przez rozpoczęcie jakiejkolwiek aktywności może wpłynąć na poprawę waszego samopoczucia, a poziom dopaminy wzrośnie, co sprawi, że poczujecie się bardziej zmotywowani. To działanie prowadzi do myślenia o sukcesie i wynikach, co z kolei wzmacnia twoje odczucie motywacji i sprawia, że kontynuowanie działań staje się łatwiejsze. Teraz jak to nagrywam, przyszło mi do głowy jedno badanie, które kiedyś czytałem, a mianowicie podobne zjawisko można zaobserwować w badaniach nad poziomem testosteronu u mężczyzn. W jednym z eksperymentów badani, którzy sztucznie wykonywali zachowania typowe dla wysokiego poziomu testosteronu, takie jak pewność siebie, dominacja czy nawet mocna postawa ciała, rzeczywiście doświadczyli wzrostu poziomu tego hormonu. Według mnie to bardzo interesująca analogia.
Może się wydawać, że wysoki poziom testosteronu jest konieczny do wykonywania takich zachowań, ale badania pokazują, że to zachowania mogą wpłynąć na poziom testosteronu. Podobnie jest z motywacją. To działanie prowadzi do zmian w organizmie, a nie na odwrót. Aby skutecznie zarządzać motywacją, warto podzielić główny cel na mniejsze etapy. Wyobraźcie sobie, że macie przed sobą długą drogę od początku do celu. Cała podróż może wydawać się przytłaczająca, a utrzymanie motywacji przez cały czas trudne. Dlatego lepiej jest podzielić ten główny cel na kilka mniejszych, bardziej osiągalnych kroków. Każdy z tych mniejszych celów traktujcie jako osobny etap podróży. Na przykład jeśli waszym celem jest napisanie książki, zamiast koncentrować się na całym projekcie, skupcie się na napisaniu jednego rozdziału naraz. Po ukończeniu każdego rozdziału nagradzajcie się w jakiś drobny sposób, na przykład chwilą relaksu lub ulubionym deserem. Powtórzę się teraz, ale jest to najważniejsze, co musicie zapamiętać. Każde osiągnięcie małego celu wiąże się z uwolnieniem dopaminy, hormonu szczęścia i satysfakcji. Nagrodźcie się w jakiś drobny sposób, a ten wystrzał dopaminy, jaki dostaniecie, na siłę kojarzcie z procesem, który przeszliście. Na przykład z pisaniem tego rozdziału książki. Takie podejście nie tylko ułatwi Wam przebrnięcie przez całą drogę, ale także sprawi, że podróż stanie się bardziej satysfakcjonująca. No i pozostaje jeszcze pytanie, czy lepiej polegać na motywacji, czy dyscyplinie i jakie w ogóle są różnice między nimi. Choć obie te cechy są ważne, pełnią różne role w naszym życiu i w różny sposób wpływają na nasze osiągnięcia. Motywacja to wewnętrzny napęd, który sprawia, że chcemy dążyć do określonych celów. Kiedy jesteśmy zmotywowani, działamy z pasją i zaangażowaniem. Motywacja często wynika z odczuć, które mogą się zmieniać. Możemy czuć się pełni energii i gotowi do działania, ale w chwilach, gdy motywacja słabnie, łatwo jest stracić zapał i zrezygnować z postanowień. To sprawia, że motywacja jest ulotna i podatna na zmieniające się okoliczności. Gdy napotkamy trudności lub jesteśmy przytłoczeni, nasza motywacja może się załamać, co utrudni nam kontynuowanie działań. Dlatego tak ważne jest wykształcenie dyscypliny w sposób, o którym Wam dzisiaj mówiłem. Dyscyplina to zdolność do działania zgodnie z planem, niezależnie od chwilowych odczuć czy motywacji. To systematyczność i determinacja, które pozwalają nam trzymać się ustalonych zasad i rutyn, nawet gdy nasza motywacja jest niska. Dyscyplina zapewnia stałość i niezawodność, co jest kluczowe dla osiągnięcia długoterminowych celów. Pomaga utrzymać regularność i kontynuację działań, nawet gdy motywacja zawodzi. Choć dyscyplina może być mniej ekscytująca niż motywacja, jej prawidłowe zastosowanie pozwala nam przejść przez chwilę, gdy czujemy się mniej zainspirowani i utrzymać nas na właściwej ścieżce. Najlepsze wyniki osiągniemy, łącząc motywację z dyscypliną. Motywacja może pomóc w rozpoczęciu działania i utrzymaniu entuzjazmu, ale to dyscyplina zapewnia, że nie zbaczamy z kursu, nawet gdy motywacja spada. Na przykład, kiedy jesteś pełen energii, możesz stworzyć ambitne plany i wytyczać cele. Jednak to dyscyplina pozwoli ci trzymać się tych planów i pracować nad nimi systematycznie, nawet gdy poziom energii i motywacji maleje.
W ten sposób motywacja i dyscyplina działają razem, wspierając nas w osiągnięciu naszych celów i utrzymaniu efektywności na dłuższą metę. Podsumowując, żebyście zapamiętali najważniejsze rzeczy. W dzisiejszym materiale przyjrzeliśmy się różnym aspektom motywacji, aby zrozumieć, jak najlepiej ją wykorzystać w dążeniu do naszych celów. Odkryliśmy, że motywacja jest silnie związana z dopaminą, neuroprzekaźnikiem, który wpływa na nasze poczucie przyjemności i satysfakcji. Zrozumienie tego połączenia, a przede wszystkim kojarzenie dopaminy z naszymi celami to podstawa. Ponadto rozróżniliśmy dwa rodzaje motywacji. Krótkoterminową, która często polega na chwilowym uczuciu zapału, oraz długoterminową, która koncentruje się na systematycznym dążeniu do celu, niezależnie od chwilowych wahań motywacji. Poleganie wyłącznie na chwilowej motywacji może być pułapką, dlatego warto, żebyście rozwijali dyscyplinę i skuteczne strategie, które wspierają nas na każdym etapie dążenia do celu. Podzieliliśmy także drogę do celu na mniejsze etapy. Każdy mały krok, osiągnięty cel i nagroda związana z tym osiągnięciem uwalniają w waszym organizmie dopaminę, co wzmacnia wasze zaangażowanie i sprawia, że podróż do ostatecznego celu staje się bardziej satysfakcjonująca. Dzięki poznaniu tych aspektów motywacji mam nadzieję, że będziecie skuteczniejsi w planowaniu, działaniu i odnoszeniu sukcesów. Pamiętajcie, że kluczem do osiągania waszych celów jest połączenie motywacji z systematycznym działaniem oraz umiejętność radzenia sobie z chwilowymi spadkami zapału. Dziękuję za oglądanie i powodzenia w dążeniu do waszych celów.